Uwierzycie. Czwarta część tego odcinka.
Ja jestem Siemiero Dupka.
Patrzcie, co moja tutaj kuzynka trafiła. Jak... Czy to jest radio?
Dzia, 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 dziu, dziu.
O, to jest ten, którego chciałam trafić. Z krokodyl. Matko Boska.
Dwugłowy.
Dwugłowy. Nie no, zabierzcie to ode mnie. Ja chciałam tego o tutaj krokodyla i tego Hektorka zmutowanego. Czekaj, najpierw tu widzom musimy pokazać. <laughs> Nie, to ty, nagrywam twoje stopy. Mamy tutaj...
O, super, można się zmieścić do kibelka.
<laughs> I zrobić kubkę. <laughs> To ja wchodzę też do kibla. Patrzcie, pierwsza figurka z tego czegoś. Nie wiem. Może z chińskiego plastiku. To jest...
Oj.
Ej, to jest ten sam robak, co ten tutaj, tylko że... Tylko inny. Dawaj mi tu pokazuj widzom drugiego.
A to...
No nie, nie widać.
O, teraz.
O. Co to jest?
Nie wiem, to jest jakieś fryto kruska.
Nie wiem, co to jest. Jeśli ktoś wie, otwierał to coś, to gówno. Nie no, na serio to nie, tak, takie nic.
Ale trafiłeś coś epickiego.
Super.
I coś takiego.
Dobra, zaraz widzom pokażę. Dawaj mi tu to. Dawaj. Tutaj pierwszy piękny zmutowany szop. Czy coś? Chyba tak. No. No i teraz. Czy to jest ślimak? Du, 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 du. Jeśli ktoś wie.